Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Japonii i jak widać będzie dość nietypowo, bo zaczynam bitwę Nashornem, niemieckim niszczycielem, a to dlatego, że potrzebne mi są fragi do zadania specjalnego, gdzie mam robić właśnie y, trafienia y, niszczycielem czołgów, ewentualnie działem. Y, oba te rodzaje pojazdów są klasyfikowane tak samo w War Thunderze. No i zaczynam Nashornem, bo to jest pierwszy y, niszczyciel, jaki mam ustawiony w slotach, w tym szablonie. I też jest zupełnie dobrym pojazdem z bardzo skutecznym działem. Wjeżdżam na najbliższą i chyba najlepszą na tej mapie miejscówkę z przestrzałem na punkt C. Co prawda do tej pory pokazał się przed chwilką jeden z przeciwników i to przy punkcie B, ale tutaj na pewno też przyjadą, bo zawsze jeżdżą. Trzeba tylko poczekać, aż któryś z nich będzie miał ochotę to zrobić. No i jest, już pierwszy z nich jedzie. I Benz M cztery A dwa zniszczony, pierwsze uderzenie, tam przyjechała jeszcze V K trzydzieści zero dwa, no ale Nashorn potrzebuje czasu na przeładowanie, nie jest to jakoś y, tragicznie długo, no ale no, w tym momencie przeceniłem trochę możliwości y, działa Nashorna. Rykoszet po przedniej płycie V-ki. Jedzie następny czerwony Tygrys E i niestety troszkę za nisko celowałem, poszło w koło. Nic się nie przyjęło, żadnych uszkodzeń nie zrobiłem, Tygrys przejechał, a wyjechała Fałka. Na wydrę chciała mnie rozwalić Nashorna. Dostała krytyczne i po przeładowaniu Fałka już jest zniszczona. Jedzie jeszcze jeden czołg. No a ten tygrys nam sobie stoi za budyneczkiem, nic nie mogę mu zrobić. Ten przeciwnik, który tam jechał od lewej strony, przejechał za budynkiem, nie wjechał na górę, nie było możliwości, żeby go strzelić. No ale wycofał się, podjechał na przestrzał, to jest M cztery.
Pierwszy strzał rozwalone działo, a po poprawce cała M cztery zniszczona, M cztery A trzy E dwa. Zginął też ten tygrys i drużynowi przejęli punkt C, więc mogę podjechać wyżej i tym razem strzelać do pojazdów na punkcie B. Pięknie bokiem ustawiony tygrys H jeden. Przeładowuję i będę się starał trafić w jakiś następny pojazd. No niestety te drzewa dość skutecznie zasłaniają przeciwników. Nie do końca wiem, jak tutaj ich wyłapać. Normalnie tu w tej takiej sytuacji stosuję K M, żeby się pozbyć tych drzew i tej bramy, no ale Nashorn ma swoje K M ustawione tak, że one strzelają raczej na boki i tutaj w, w tym momencie są kompletnie nieprzydatne. Pocisk ugrzązł w tym palu. Trafienie, rykoszet po tylnej płycie I S A jeden. No, I S się wycofał, dostał strzał w bok, zniszczony. M cztery A trzy E dwa jeszcze jest do porobienia. Trochę tam się zaczyna kolega wygłupiać, no i skończył go drużynowy K W osiemdziesiąt pięć. Teciak też gdzieś tam w okienkach się pokazuje, no ale kolejne drzewko mi tutaj zasłania precyzyjne celowanie. Jak widać, od strony prawej jadą do punktu C dwa. No teraz za chwilę będą jechali, jechali trzej przeciwnicy. Ja chciałbym tutaj wrócić na miejscówkę, ale z kolei ten domek mi dość skutecznie zasłania. Dalej nie chcę jechać, dlatego że byłbym zbyt łatwym kąskiem dla nich. Drużynowi przejmują punkt B, ale tracimy punkt C. Nikt mi się z czerwonych tutaj nie pokazał. Próbuję nie, trochę zmienić pozycję, żeby te podświetlenia jednak były.
No niestety skuteczna gra niszczycielami na tym właśnie polega przede wszystkim, żeby stanąć gdzieś w miarę bezpiecznym miejscu i stamtąd próbować coś robić, wspierać załogę. Można oczywiście grać bardziej ofensywnie, ale z nie tym niszczycielem. O, P Z wyjechała. Na szczęście dla mnie w tej bitwie, o, jest jeszcze M trzydzieści sześć, na szczęście w tej bitwie nie latały samoloty, nie inter-, nie interesowały się mną, dlatego udało mi się dotrwać no już praktycznie do końca bitwy i zrobić parę fragów Nashornem. Teraz będzie kolega próbował lecieć bombowcem, ale to już jest za późno. Gdyby wcześniej zdecydowali się na użycie, yy, samolotów, jest duże prawdopodobieństwo, żeby się ta bitwa tak nie potoczyła. Na szczęście jest jak jest. Narobiłem sobie troszkę fragów Nashornem i nie jest to częsty przypadek, że udaje się tak bitwę rozegrać. Czerwony pasek już praktycznie zniknął. Jeszcze ostatni strzał do M sześć, no ale domek zatrzymał pocisk i bitwa skończona z ośmioma fragami zrobionymi na niszczycielu. Pierwsze miejsce w drużynie, całkiem przyzwoity wynik. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!